Cesarz, gdy czytał gazetę, dowiedział się o istnieniu słowika. Natychmiast kazał go przyprowadzić. Wtedy marszałek wypytywał się wszystkich w królestwie i okazało się, że zmywarka wie, gdzie jest słowik, i zaprowadziła go do słowika. Potem wieczorem szary słowik zaśpiewał w pałacu królewskim i król rozkazał mu, żeby został w królestwie. Po wielu latach doszedł sztuczny słowik i szarego i śpiewał jeszcze ładniej. Był ze złota, z brylantami. Można było zajrzeć do środka i nigdy nie spodziewano się, co zaśpiewa. Szarego słowika wygnano z pałacu. Po wielu latach słowik złoty się psuje, wezwano nawet zegarmistrza, ale powiedział, że słowik się po prostu już popsuł. Król zachorował, pojawiły się zjawy. Jedna zjawa zabrała mu koronę, a druga to były złe uczynki. Potem szary, wieczorem szary słowik jednak przyleciał i zaśpiewał cesarzowi. Powiedział wtedy, że będzie mu śpiewał najpiękniejsze pieśni i to, co się dzieje poza królestwem. I jeszcze król musiał obiecać, że nikomu nie zdradzi, kto powiedział to wszystko.
Dziękuję bardzo. Ile paluszków wow?
Dziesięć.
Dziesięć, dwadzieścia, tak.
Dwadzieścia! Wow, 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 wow,
Kto następny chce powiedzieć?
Ja!
Proszę, po- Kornelka, zapraszamy.
A, też dwadzieścia.